Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Monika Mitrowska, specjalistka do spraw rekrutacji w Fundacji Aktywizacja, oddział w Łodzi.
Witam serdecznie Państwa.
Może na początek proszę powiedzieć, Fundacja Aktywizacja czym się zajmuje?
Fundacja Aktywizacja zajmuje się aktywizacją zawodową osób z niepełnosprawnościami. Fundacja Aktywizacja swoją główną siedzibę ma w Warszawie i działa już w Polsce od prawie 30 lat. Natomiast nasz oddział w Łodzi działa od lat 9. W przyszłym roku będziemy mieli dziesięciolecie i zajmujemy się tutaj naszym obszarem. Zajmujemy się obszarem województwa łódzkiego, również lubelskiego, jak i świętokrzyskiego.
Jakie osoby i w jaki sposób fundacja wspiera?
Już mówię. Każda osoba z niepełnosprawnością, niezależnie od posiadanego rodzaju niepełnosprawności czy stopnia, może się do nas zgłosić. Każda osoba, która jest zainteresowana podjęciem pracy. Może się do nas zgłosić i tu w ramach realizowanych projektów. Są to projekty realizowane zarówno, są finansowane zarówno z PFRON-u bądź Unii Europejskiej. Otrzymuje od nas wsparcie. Wsparcie w takiej postaci, że spotyka się zarówno z doradcą zawodowym, jak i z pośrednikiem pracy, z trenerem pracy. Również może skorzystać ze spotkania z psychologiem, jeżeli jest to potrzebne, tak, żeby ewentualnie przełamać jakieś bariery. I na podstawie takiej ścieżki współpracujemy z taką osobą i naświetlamy jej taką drogę, pomagamy w tym, żeby wybrać jak najlepsze miejsce pracy dla siebie. Od tego również mamy pośredników pracy, którzy przedstawiają oferty pracy takiej osobie. Osoba ta udaje się na spotkania z pracodawcami i tam podejmują wspólnie decyzję, czy takie miejsce pracy będzie osobie odpowiadało, tak? Czyli głównym naszym celem jest tak pomóc zgłaszającym się do nas osobom, żeby jak najszybciej i z jak największą skutecznością i satysfakcją dla siebie podjęły takie zatrudnienie.
U Państwa odbywają się warsztaty i w jakiej formie?
Osoby zgłaszające się do projektów również mogą skorzystać z kilku takich aktywności. Są to albo warsztaty umiejętności zawodowych, tak, albo są to e-learningi, albo szkolenia zawodowe. Zarówno mamy takie szkolenia, które się odbywają u nas wewnątrz fundacji, jak i są to również szkolenia, które mogą się odbywać na zewnątrz, tak? I teraz tak, może zacznę najpierw od tych warsztatów umiejętności zawodowych. Na takich warsztatach można dowiedzieć się o takich rzeczach, jak na przykład Przeczytam kilka tematów takich warsztatów, na przykład jak ograniczyć stres w trakcie poszukiwania pracy, albo powrót na rynek pracy w czasach pandemii, bądź pewny siebie na rozmowie kwalifikacyjnej. Tak? I tutaj z naszymi pracownikami odbywają się takie warsztaty, gdzie osoby mogą się dowiedzieć bądź też przepracować różne rzeczy w postaci takich jakichś treningów. Ponadto osoby mogą również skorzystać ze szkoleń. U nas najczęściej wewnątrz fundacji organizowane są szkolenia dotyczące podstaw obsługi komputera. Tak, uczymy się tutaj albo podstaw Worda, Excela, bądź też jakichś form zaawansowanych, w zależności od tego, jakie grupy się zbierają osób. Szkolenia zewnętrzne natomiast są to szkolenia organizowane takie, które pomogą osobom jakby w podjęciu różnych obowiązków na rynku pracy, tak? Mogą być to takie szkolenia dotyczące i zarówno grafiki komputerowej, jak i takie praktyczne, jak na przykład florystyka albo rachunkowość, kadry i płace. Natomiast wszystko oczywiście ma pomóc w znalezieniu i w podjęciu pracy, tak, tym osobom, które się do nas zgłaszają.
Dobrze, wiadomo, że w czasie pandemii wszystko zostało przewartościowane. Pracownicy na przykład przestawili się na pracę zdalną. To jak wyglądają teraz rozmowy rekrutacyjne?
Powiem tak, w okresie takich największych obostrzeń pandemicznych my również działaliśmy zdalnie. Wyglądało to w ten sposób, że rozmawialiśmy z chętnymi klientami albo telefonicznie, albo online przez Skype'a, bądź spotykaliśmy się tutaj w biurze 1 na 1, tak? Czyli żeby zachować wszelkie możliwe obostrzenia, żeby każdy miał tutaj swoją bezpieczną przestrzeń. Powiem tak, w tej chwili obostrzenia są odwieszone i więcej tych osób może się tu w biurze pojawiać. Oczywiście zachowujemy tu wszelkie środki ostrożności, ale już więcej i częściej spotykamy się na miejscu z naszymi beneficjentami. I tak samo a propos tych warsztatów czy szkoleń, tak? Wcześniej, kiedy były te obostrzenia, większość rzeczy odbywało się online, tak? Poprzez oczywiście odpowiednie portale i programy. Teraz odbywa się to w zależności od tego, jakie grupy nam się uformują. Jeżeli są osoby...
A proszę powiedzieć, z jakimi kwalifikacjami pracodawcy najczęściej poszukują pracowników?
U nas na rynku łódzkim jest to bardzo, bardzo różnorodne i powiem tak, są to zarówno i pracownicy biurowi, aczkolwiek wykwalifikowani, czyli najchętniej osoby, które mają już jakieś doświadczenie w pracy w biurze, poprzez pracowników produkcji, poprzez osoby, są osoby potrzebne do ochrony, osoby potrzebne są również do prac sprzątających. Ale powiem tak, rynek jest bardzo chłonny i ponieważ nawiązaliśmy bardzo dużo kontaktów z pracodawcami, więc powiem tak, że jest zapotrzebowanie na pracowników i również nie ma problemu z zatrudnianiem osób z niepełnosprawnościami. Ważne tu jest doświadczenie, ważne są kwalifikacje, to co te osoby, które się do nas zgłaszają, umieją, jakie mają doświadczenie zawodowe, tak?
A czy Osoby z niepełnosprawnościami mogą otrzymać u Państwa pomoc psychologa, psychoterapeuty.
Tak, jak najbardziej. Poza tymi specjalistami, których wymieniłam, również jest możliwość spotkania się i rozmowy z psychologiem. Może być to i osobista rozmowa, może być to rozmowa również telefoniczna. Jak najbardziej. Jeżeli osoby, które się zgłaszają, chcą porozmawiać, nie ma z tym żadnego problemu. Może być to jedna rozmowa, może być to kilka rozmów, tak? I staramy się jak najbardziej pomóc w rozwiązaniu czy przepracowaniu różnych tam barier czy jakichś wątpliwości.
A w jaki sposób osoby poszukujące zatrudnienia lub pracodawcy, którzy prowadzą rekrutację, mogą się do fundacji zgłosić?
Powiem tak, nasz oddział mieści się na ulicy Mickiewicza 15A. Jest to w samym centrum Łodzi, przy Przesiadkowie, przy Centralu. Można do nas przyjść osobiście. Na naszej stronie internetowej, jeśli zainteresowane osoby wpiszą Fundacja Aktywizacja, wyświetlą się wszelkie numery telefonów, również jeszcze raz adres. Jesteśmy również na Facebooku, też można nas poszukać pod Fundacja Aktywizacja i też często pojawiają się nasze ogłoszenia, zarówno na Facebooku, jak i na portalu OLX. Też Fundacja Aktywizacja, ogłaszamy się, ponieważ prowadzimy nabór do obecnie realizowanych projektów. W tej chwili prowadzimy 3 projekty, 2 są finansowane z PFRON, jeden jest finansowany ze środków Unii Europejskiej. Więc w każdej chwili wszystkie osoby zainteresowane z niepełnosprawnością, które chcą podjąć pracę, serdecznie zapraszam do zgłaszania się do nas. Mamy bardzo duże sukcesy na tym polu i myślę, że generalnie jesteśmy znani wśród osób z niepełnosprawnością, ponieważ od wielu lat pomagamy tym osobom. Również odbędą się wkrótce targi pracy. Też bym bardzo chętnie zaprosiła wszystkich zainteresowanych 23 września w Centrum Biznesowym Faktoria na Dowborczyków 25. W godzinach 10-12 odbędą się targi pracy, gdzie będą wystawieni również pracodawcy, jak i Fundacja Aktywizacja, i każda zainteresowana osoba może do nas wejść, porozmawiać, zobaczyć, dowiedzieć się osobiście.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada była Monika Mitrowska z Fundacji Aktywizacja. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Forum Radia Rock Parada.